Toczek, tak. Toczek, zawodnik rozstawiony, będzie się mierzył z nierozstawionym w tej rundzie. Janusz Tramwaj trzy tysiące. Aha.
Ej, ej, ej.
To nie ja wybieram bity, tylko ślepy los. Woda z kokosa. To jest wasz temat. Woda z kokosa. Kombinujcie na wszystkie możliwe sposoby. Ja teraz e, sprawdzę, który z was zaczyna. Janusz osiemdziesiąt, Toczek osiemnaście. Toczek będzie zaczynał. Beat numer osiemdziesiąt trzy.
O kurwa.
O nie, klasyk, znowu klasyk.
Jebać.
W sumie nie wiem, dlaczego w tej rundzie też robię po jednym wejściu. Od następnego już robimy po dwa. Nikt mi nie przypomniał, nikt mi nie powiedział.
Yo, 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 yo.
Eee, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wziąłem was z zaskoczenia.
Yo.
Woda z kokosa.
Yo, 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 jaka woda, Janusz, ty pierdolona lamo, jesteś takim Żydem, że tylko pijesz gazowaną. Yo, ja tu jak kropla bez kitu, patrzę na tego typa, to jest obciach bez kitu. Yo, i zawsze wchodzę, mam te głosy, kiedy się wpierdalam, wiadomo, zgarnę kokosy.
O!
Yo, i właśnie lecę z tym człowiekiem, jakie kokosy na batoniku, pan ty masz dietę. Yo, i to są dobre słowa, jesteś chudy, wąski, żeś mi teraz zaimponował. Yo, i tak się kurwa składa tu z punchami. Zobacz, ziomek, wpierdalam się z tym jak z origami, to co?
Zmiana! Sugerowałem dyskretnie, ale...
Jestem wąski, sugerujesz się ramionami? Jedno pytanie, co to kurwo ma wspólnego z kokosami? To jest proste!
O!
Wchodzę, no to tu nawijam, jestem dealer, więc jak palma dziś ci odbijam, to jest proste!
O!
Jadę cwelą, pół piguły za siedem zero, elo, elo i wchodzę na bit, niszczę tym cwelą! Więcej przepaliłem od ciebie w cztery dwa zero, gram w FIFA dwa K siedemnaście, ty mnie nie rozjebiesz, jestem jak dwa K czterdzieści downie i to jest proste! Jestem jak A K czterdzieści siedem downie, wchodzę na bit, jest czterdzieści siedem zero dla mnie.
O!
Dlaczego z kokosem mam te skille? Dlatego pedale, że się z drzewa spierdoliłeś! Yo, jakie kokosy, lecę gbury!
O!
Kokosy dlatego, że zostaną z ciebie wióry! Yo, i kurwa mam te słowa! Jesteś tak drewniany, że Geppetto by cię adoptował! Ja pierdolę, zawsze wchodzę tak z wersami! Patrz, to będzie rozjebane między nami i to proste! Kurwa, lecę ziomku, dlaczego kokos? Bo masz kurwa wodę w środku! Yo!
O!
I to jest kurwa dobra kmina, nawet w Castaway kurwa bym tego nie spijał. Yo! I kurwa to jest dobra beka i skala, jesteś
Zmiana!
Ej, ej.
jak piłka, Wilson, spierdalaj.
I mam tu rozkminki, a ty ja w Castawayu lubisz gadać se do piłki. Jesteś tu podobny z twarzy do najzwyklejszej dziwki. Co nie? Wpadłeś, pewnie byłeś pod Marriottem, to jest proste. Chodzę na bity, mordeczko, no co ty? Ty odpowiadasz do mnie, ty, może za trzydzieści zlotych. Nie no, żartowałem, to jest przeruchane, podjebałem, tak jak ty ciuchy mamie i przejebane, to jest balet. Chodzę, mordeczko, no to się rozkręcam serio, z twoją dupeczką na pięterko, drinki z palemką. A tak serio, mam te rozkmini, ty dla niej możesz kupić drożdżówkę z Biedry, elo.
O kurwa! Zróbcie hałas! Najgorsze jest to, że jeden z nich będzie musiał odpaść. Czy waszym zdaniem lepszy był Toczek? Moim zdaniem to niesprawiedliwe, zasłużył zdecydowanie na większy hałas. Czy waszym zdaniem lepszy był Janusz Tramwaj trzy tysiące? Sorry Toczek, znów! Toczku, nie uciekaj! Ja medalem cię nagrodzić chcę. Przykro mi, że tak się losowanie ułożyło. Wielki hałas dla Toczka! A teraz wielki hałas dla Janusza Tramwaja trzy tysiące! Hał!